Witam serdecznie. Ryszard Borowiecki. Rozmowa na temat właśnie barana i tutaj postaci, która jest dla niektórych jedną z najważniejszych, bo o Piotrze Apostole. Piotr Apostoł, człowiek o bardzo potężnym, silnym ego, bardzo często miał w sobie tą energię przeciwstawiania się i walczenia. Też dlatego Chrystus go wybrał na przywódcę, bo jest pierwszy. Jest pierwszy, najbardziej energiczny, najbardziej stanowczy i niezłomny. Tutaj by można było się zastanowić dosyć poważnie, bo przecież wyparł się, tylko czy się wyparł, czy nie powtórzył słów Chrystusa, bo to też tutaj trzeba by rozpatrzeć zupełnie w inny sposób, świadomy sposób. Na ile sugestia wpływa na nasze życie. Jeżeli ktoś powie, że nie wolno, potem my to zrobimy i potem mamy z tym jakiś osobisty konflikt. Ten konflikt jest dosyć charakterystyczny, dlatego że to wszystko, co się dzieje, ma swoje znaczenie. To znaczenie, które jest prawdą. Zresztą znak ten dąży zawsze do prawdy. Większość wojskowych to właśnie spod tego znaku. Ludzie akcji. Ci, którzy coś budują. Zresztą Piotr zbudował Rzym. Mimo że też zakwestionował tutaj, ale powrócił, bo go spotkał Chrystusa na drodze. To wszystko jest dosyć problematyczne, bo to, co wczoraj mówiłem, że wzory my bierzemy i musimy z nich czerpać te nasze przyzwyczajenia, działania, ale przede wszystkim umiejętność bycia sobą. To ta umiejętność bycia sobą jest najtrudniejszą historią, dlatego że każdy z nas coś w życiu zrobił na przekór sobie i potem żałuje i ma problemy. Te problemy są bardzo często zupełnie inaczej budowane, niż byśmy sami chcieli je zbudować. Bardzo często one stają na przeszkodzie i obalają nas i naszą teorię właśnie tego działania. To działanie jest dosyć trudne w tej historii. Dlaczego historia staje się trudna? Trudno odpowiedzieć, ale najtrudniejsze jest to, że jesteśmy i nie potrafimy realizować swoich planów. To jest ten problem ogólnospołeczny właściwie dla każdego. A właśnie baran jest tym, który będzie mimo trudu, mimo tych przeciwności kontynuował plan zamierzony. To właśnie tutaj jest ta wspólna cecha dla wszystkich, ale jednocześnie zwróćcie uwagę, jak zginął. Zginął na krzyżu, tylko prosił, aby nie tak jak jego mistrz, nie tak jak jego wzór, czy Chrystus, do góry nogami. Oddał życie, ale to, że oddał życie, to jeszcze nie jest najbardziej istotne. Najbardziej istotne jest to, że my go czcimy. Że ta pamięć, mimo tych prawie no, już dwóch tysięcy lat, a jednak jest. Przecież miał żonę, miał dzieci, musiał utrzymywać i tutaj zmagania się z tym problemem, co z nimi. A przecież ta córka też jest świętą, żona też, brat jednym z apostołów. I to jest najważniejsze, że uwierzyli, że w tej wierze wiarę Otrzymujemy wtedy większą możliwość spenetrowania tych swoich zamiarów. To wówczas jesteśmy bardziej, czy tolerancyjni, to trudno powiedzieć, ale bardziej doświadczeni, bardziej odważni, ponieważ wiara czyni cuda. I tutaj właśnie walka ta duchowa, która jest najbardziej preferowana tutaj w astrologii, bo ponieważ planety ustawiają się w każdym kosmogramie inaczej, każdy ma inny zapisany, powiedzmy, że los. Czy też to, co wypełniamy w swoim życiu zgodnie z ruchem planet i jesteśmy w pewnym sensie, czy niewolnikami, nie można by tak było powiedzieć, dlatego że mamy wolną wolę i prawo wyboru i ten wybór zawsze jest otwarty dla nas. To nie jest tak, to my się sprzeciwiamy tej szlachetnej drodze. Ta droga nigdy nie jest usłana właśnie kamieniami, czy też właśnie tymi rzeczami. Dlatego oni są apostołami, a my swoją drogą też możemy podążać tą samą. Z tym, że nie ma już tego Rzymu, już nie ma tego działania, ale jest za to inne, które dotyka nas czasami bardzo boleśnie i musimy z tym walczyć lub też interweniować jako ci, którzy niosą właśnie ten krzyż Chrystusa, tą wiedzę, tą naukę. I jednocześnie też trzeba brać pod jeszcze jedną rzecz, że królewska wiedza właśnie przez tego Syna Bożego była ujawniona przecież przez astrologów. To mędrcy, którzy przyszli, Kasper, Melchior i Baltazar, którzy właśnie znali się, ale nie tylko oni, jeszcze tych dwóch od Heroda, którzy przyszli właśnie do Betlejem i już nie wrócili do niego, czyli uznali, że jest Synem Bożym. A Piotr jako pierwszy Zobaczył w Chrystusie Mesjasza. I w każdym momencie jest tym znakiem barana i w każdym jego, jego, w każdej właściwie jego chwili życia ten baran się uwydatnia i jest tak szalenie istotny w tym wszystkim po to, żeby pokazać, jeżeli robimy żywoty świętych jako tych przewodników naszych duchowych, którym, których znamy, a nie potrafimy tego rozgraniczyć. A tutaj chodzi przede wszystkim o sam fakt bycia pomiędzy tymi osobami, które już raz cierpiały i my nie musimy jeszcze raz tego samego pokonywać. Chrystus pokazał nam inną drogę zwycięstwa, ponieważ On cierpiał za nas wszystkich. Jeżeli to pojmiemy, nie będziemy przede wszystkim komuś tworzyć cierniowej drogi. Nie będziemy zakładać tej korony. Nie będziemy działać przeciwko właściwie samemu sobie, bo człowiekowi. Nie jesteśmy sami, jest nas mnóstwo i każdy z nas ma swoją rolę i dlaczego musimy niszczyć tylko drugiego człowieka, jeżeli możemy mu pomóc. I ta dziedzina fantastycznie ujawnia te możliwości pomocy, te możliwości zrozumienia, że nie potrzeba. Suche liście, jak pięknie wyglądają, zastygłe w historii. Patrzcie. Niesamowite. Wiosna już, a tu przetrwały całą zimę i są.
Ciekaw jestem, jak przyjdzie ten moment i czy odpadną, czy jak, czy po prostu już odeszło to drzewo. Nie będzie żyć. Chociaż pączki tutaj nie chcę rozgniatać, bo to nie ma sensu, po co niszczyć. Zabrałem liść do zabawy. I to jest to właśnie, że musimy pojąć najważniejszą rzecz. Jesteśmy ludźmi i miłość nas prowadzi. I każdy dzień bez miłości nie ma sensu. I także, jeżeli się nie zna własnego kosmogramu, to warto go poznać, bo on wówczas otwiera to, że kochamy siebie. A pokochać siebie jest chyba najtrudniej, bo kto widzi nasze wady, jak nie Stwórca i my sami. Czy ich, czy ich, czy je mamy, czy nie mamy. Mamy mnóstwo, nawet sobie nie zdajemy sprawy, bo dopiero sąd Boży to wyjaśni, bo tak jest. Nie pojmujemy pewnych zasad. Kierujemy się tym, czym nas nakarmiono, a nie kierujemy się tym, co jest logiką, logiką Boga, logiką Stwórcy. Astrologia, jeżeli poznamy ją, też osądzamy to według swoich kryteriów, a nie tych kryteriów, które powinniśmy przedstawić. My jesteśmy tylko i wyłącznie tacy, jacy zostaliśmy powołani do działania. I to działanie jest po prostu dla nas najbardziej istotne. I co możemy zrobić? No cóż, możemy wytrwać w tej przestrzeni i przyglądać się, jak wyrosną z pąków przepiękne rośliny i dadzą nowe życie. I w nas musi zakwitnąć Ten najpiękniejszy moment naszego życia i każdemu właściwie życzę, żeby dał sobie radę w tym życiu. Dał sobie tą świadomość zwycięstwa, dał sobie tą chwilę wytchnienia po to, żeby być wielkim, żeby tworzyć najpiękniejsze rzeczy na świecie. To, co już powiedziałem, po prostu miłość. No cóż, zapraszam Państwa na dalsze te rozważania, to takie wielkanocne już po, ale jednak tak ważne. I każdy z nas ma w sobie tą część tego barana i jest nieugięty w tych swoich dążeniach i celach. I miejmy nadzieję, że ten cel będzie dościgniony. Popatrzcie, co tutaj siedzi. O, akurat odleciał. Szkoda, że nie uchwyciłem tego momentu, ale po prostu najważniejsze jest życie. Do zobaczenia.